Siemanko, z tej strony Czoklet, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i witam was razem z gaenali.
Ze mną!
No i słuchajcie, dzisiaj czeka nas naprawdę epicka, epicka mapka, ponieważ dzisiaj będziemy świątecznymi dostawcami pizzy. Jak widzicie, wszystko jest udekorowane ładnie, świątecznie, więc...
Ale czoklet to chyba, wiesz co, nie jesteśmy w Polsce, bo w Polsce się nie je pizzy na Boże Narodzenie.
Co? No a kto powiedział, że jest Boże Narodzenie? Przecież jest drugi dzień świąt. Myślisz, że na drugi dzień świąt nikt pizzy nie zamawia?
A, no dobra, no to tu, no dobra, tu masz, tu mnie masz.
Dobra. Ojejku. Witajcie, jestem menedżerem tej pięknej firmy. Wesołych świąt. Zamówienia na pizzę są szybkie i jest ich bardzo dużo w tym roku. Większość naszych kierowców ma problem z dostarczaniem.
Doręczeniem ich.
Jeśli chcesz zarobić troszeczkę pieniążków, to idź porozmawiaj z Gino. Okej, to...
Ale czoklet, poczekaj, poczekaj, zanim pójdziesz. Słyszałeś, jak on gada?
Zobaczymy, jak ten gada. Uwaga, to jest Gino.
Chyba tak. Tak.
Cześć, to ja, Gino. Ja tutaj zarządzam tymi wszystkimi pizzami. Myślę, że mógłbyś nam pomóc dostarczać pizzę. Wszyscy klienci są głodni i to nie jest takie proste, żeby im tą pizzę dostarczyć. Widzisz tą ścianę tam? O, to są zamówienia. Aha, tutaj. Tak, tutaj pojawiają się głodni klienci. Skoro to twój pierwszy raz, więc weźmy jakieś zamówienie, które jest niedaleko. Spójrz na zamówienie numer A. Numer A. <laughs> Literka A. Musimy dostarczyć pizzę pepperoni do domu numer 4, który jest na Birch Boulevard.
Na Birch...
Okej.
Dobra, to ty to robisz, czy ja to robię?
Poczekaj, tu się bierze... Aha, tu jest, dobra. Tu się bierze pizzę pepperoni. O, patrz, mam nad głową pizzę.
Gdzie?
O tu, nade mną, zobacz.
Okej, a widzę, widzę, widzę. I wiesz co, jeszcze masz nawet temperaturę.
Chodź tam. Czy możesz do mnie siąść? Siądź do mnie, jak możesz.
A, nie mogę. Ja będę z tobą, nie, ja będę z tobą biec.
Nie możesz? Okej, dobra. To ja tutaj lecę. A tu są rowery, zobacz.
Tak, ale chyba my ich nie możemy...
O, chcę...
Możemy je?
Bajki. Aha, trzeba kupić, a my nie mamy pieniędzy. Dobra, czyli musimy to na razie zrobić sankami.
Tak. O.
I... Ej, zobacz, tutaj jest...
Tutaj są drugie sanki.
Tutaj są sanki drugie. Dobra, to bierz je, a my mieliśmy house 4.
Czekaj, już biorę. Tak, ale zobacz, strzałki ci pokazują, gdzie masz iść.
Okej, strzałki mi pomagają, więc podejrzewam, że uda mi się. Co tam, panie Gino? Okej, wjeżdżamy na dzwonek i dostarczamy. O, mamy 30 baksów.
<gasps> Okej, znaczy chyba ty masz 30, bo mi się nic nie pojawiło.
Okej, czyli... Czekaj, co on tam do nas jeszcze mówił? Widzę, że klient zapłacił pełną...
A, i im zimniejsza będzie pizza, tym mniej kasy będziemy dawać.
Aha, czyli musimy to robić bardzo szybko, bo pizza stygnie.
Tak, tak, tak.
Okej. W takim razie... W ogóle zobacz, jak przejeżdżamy przez drogę, to odśnieżamy drogę automatycznie.
O, rzeczywiście, nie zauważyłam tego.
Super. To poczekaj, czy stać nas już na te pojazdy? Oj, dobra, Gino, już przestań tam.
Co my tu musimy zrobić? O nie!
Co?
Fat stack of bucks from 80.
Czyli musimy stack kasy wziąć?
Chwila. A skąd wziąć stack kasy? Tutaj jest zamówienie. Gdzieś tu jest jakiś bankomat podobno.
Tutaj obok.
Aha, to jest bankomat, dobra. Możemy zamówić 32 banknoty na plik banknotów. Brakuje nam jednego banknota.
Ojoj, no to chodź szybko, musimy wejść i zobaczyć.
<laughs> Poczekaj, a może gdzieś tutaj jest jakiś...
O.
Nie ma tu nigdzie jakiegoś banknotu leżącego? Ty nie dostałaś może jakiegoś banknotu?
Nie, nie dostałam, trzeba, po prostu musimy dać i pizzę ogarniać.
Może tutaj? Choinki. A co z tymi choinkami?
Czoklet, chodź!
Poczekaj, a do czego te choinki służą?
Nie wiem, do czego służą te choinki, ale co one robią?
O! Możesz je postawić. Dobra, ale musimy zrobić kolejne zamówienie, żebyśmy mieli...
Okej, to tyle. Dobra, więc weźmy... Mamy jedną wegetariańską.
Okej, jedna wegetariańska, house numer 2. Dobra, to teraz ty.
Dobra, to... Okej, to ja mam... Ja wzięłam? Nie.
Pyk i chodź.
Mam wegetariańską. Szybko, szybko, szybko. Poczekaj, ale on jeszcze coś do nas mówi.
Nieważne, chodź. O nie!
Czoklet, ale tam są jeszcze więcej, musisz szybko lecieć.
Dobra, to ty leć dostarczyć.
Ale gdzie miałam to dostarczyć?
Wegetariańska house numer 2, house 2.
Ale na Birch?
Maple Street. Te domy są ponumerowane, więc...
Tak, ale na Maple Street?
Maple Street, tak.
A gdzie to jest ta Maple Street?
To jest ta główna chyba.
Nie, to jest Birch, coś tam.
Nie wiem, więc szukaj. Vegetarian.
Oak Lane?
Vegetarian. Biorę pyk.
O, o.
I to jest dom numer 17. Dobra, dom numer 17, dom numer 17.
Czekaj, tego już nie znajdę, wiesz?
Dom numer 17 musisz. Dom numer 17, dom numer 17.
Ale...
Dom numer 17. O. Dom numer 17, 17, 17. Nie tutaj raczej, podejrzewam.
Czoklet, moja pizza już jest zimna. Co mam teraz zrobić?
No to musisz jak najszybciej. O, jest dom numer 17, dobra, mam. Dzień dobry.
Co mam zrobić? Poczekaj,
Proszę bardzo.
może powinnam wziąć tą pizzę i po prostu tak jakby... O,
Musisz ją jakby ogrzać albo coś.
wezmę kolejną, co?
Dobra, bierz kolejną, ale musisz to robić bardzo, bardzo szybko.
Wiem, bo cały czas pada śnieg i jest trochę...
Ty, a ja mam pieniądze na... Chociaż nie, kurczę, te zamówienia nam tutaj lecą, a ja nie mam czym jeździć. Dobra, czekaj. Trzeba wziąć sobie pieniążki i kupić kluczyk.
Czoklet, ja biorę kolejną, ja biorę order B, dobrze? Bo to jest Cherry Crescent House 4 i ja wezmę pepperoni.
Dobra. A ja mam... Co ja dostałem? Rower?
Cherry Crescent House 4, dobra.
Mam klucz... Mam klucz do roweru. Dobra.
Czy on jest szybszy?
Jest trochę szybszy, ale ja muszę teraz... Lecę po pizzę. Uwaga. Hop. Co potrzebujemy?
Czoklet, uważaj na bałwany!
Dobra. House 2, Maple Street Vegetarian. To, co ty nie wzięłaś.
Dobra, bo ja nie mogłam tego znaleźć.
House numer 2.
Czwarty? Gdzie jest czwarty na Cherry coś tam?
House numer 2.
11? Dobra, tu jest szósty. Tu jest dziewiąty. Tu jest czwarty, tu jest czwarty!
House numer 2, house numer 2. To jest house numer 2.
Pyk. O nie! To rzeczywiście jest zła ulica.
Co?
Ja myślałem, że te domy są w tej samej.
Nie, czoklet, ja nawet nie wiem, wiesz co, gdzie jest ta ulica. Ona jest taka jakoś tak dobrze skryta i tam na pewno, tam gdzie jedziesz, to tam tego nie ma.
Dobra, czyli tutaj nie, tutaj nie. Czy ta ulica gdzieś tu się dalej pojawia?
Jak coś, to ja mam 12 kasy.
O nie! Niedźwiedź mnie goni!
To nie niedźwiedź, to bałwan!
To niedźwiedź!
To bałwan!
Tu jest też niedźwiedź!
Co?
Tak.
<laughs> Naprawdę?
Chwila, gdzie ja trafiłem?
Gdzie ty trafiłeś?
Pine Park. To jest jakiś park też.
No tu jest dużo tych rzeczy.
O matko, jak ja mam to wszystko tutaj ogarnąć? Moja pizza już jest na pewno zimna.
Czoklet, ja biorę... Ja biorę order C, okej?
Oak Lane? Nie, to nie było Oak Lane.
Margarita, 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 to było siódmy ten, siódmy dom.
<laughs> Ja naprawdę nie wiem, w którą stronę powinniśmy jechać.
To olej to zlecenie.
Dobra, olewam zlecenie. Biorę coś innego.
Dobra. A ja muszę znaleźć...
Chociaż tu jest mapa na dole, przecież możemy mapę wziąć.
Możesz mapę wziąć?
Tak. I to było na samym końcu?
Jak to?
Maple Street? Jeszcze raz. Wegetarian. To było na samym końcu naszej drogi, tak mi to pokazało.
Okej, to ja nie wiem, jak to się robi.
Więc ja próbuję na sam koniec drogi. Na sam koniec.
Czoklet, ja bardzo mało dostaję pieniędzy, wiesz?
O, bałwany, proszę mnie nie ruszać.
Ja bardzo mało pieniędzy dostaję, mam dopiero 24 pieniążki.
2, 4, 6, 8, 9.
A na co zbieramy?
Ej, nie ma tego tutaj.
No musi to tam być, jeżeli masz mapę.
Numer 1. Numer 3. Tu jest numer 2. Czy to jest to?
Udało się?
Nie!
Nie!
<laughs> Jak?
Wiesz co, ja to olałam to zlecenie, ja daję dalej.
Dobra. Ja też olewam. Dobra, wiesz co? Ja biorę coś innego. Na przykład tutaj, Margarita D. To jest w miarę szybko.
Dobra, a ja biorę, cały czas ja biorę ordery C, okej?
A ty możesz chyba już sobie jakieś autko kupić, tak mi się wydaje.
8, dobra.
Jakiś rower albo coś. Mam lecieć na sam koniec. O tutaj.
Zaraz coś sobie kupię, wiesz, tylko jeszcze wezmę ten do 8 domu, muszę Margaritę dostarczyć.
Chwilę, jaki ja miałem numer?
O, nie wiem, czoklet.
Zobacz D, jakie to jest.
Czekaj, ja już jestem, tak jakby jadę do swojego domku.
O nie. Dobra, to ja zgaduję, że to było tu.
8, tak!
Jest!
Ej, skąd wiedziałeś?
Nie wiem, zgadywałem po mapie. Mniej więcej.
Ła!
<laughs> Mam 12 baksów, dobra, wracam. Wracam i musimy zarobić na jakieś fajne autko.
Czoklet? Koleś nie chciał pizzy, a to miał być, przecież to miał być dom 8 i ja do niego idę i on nie chce tego wziąć.
To może to nie ten jednak.
Jak to jest to nie ten?
Patrz na mapę zawsze, na mapie zawsze możesz zobaczyć.
A ja nie mam mapy! Nie biorę mapy!
Mapy są... Ale mapy są pod zamówieniami od razu pokazane, narysowane.
Dobra, wiesz co, powiem ci, olewam to.
O. Aha, ta wegetariańska jest w innym miejscu.
Olewam to.
Dobra, to ja ją biorę w końcu. Może w końcu po 3 godzinach gość dostanie pizzę. To jest...
Wiesz co, to trochę słabo ogólnie. Ja bym chyba dała ci na jakimś portalu jedną gwiazdkę.
<laughs> Dałabyś mi jedną gwiazdkę. No wiesz co, tak...
Tak, dokładnie. A ja wywalam tę pizzę i dam kolejną, ale najpierw przerażają mnie przeraża miś, bo on tak jest trochę za szybki, wiesz?
Te bałwany mnie trochę mnie przerażają. Dobra, jedziemy tutaj.
Czoklet, bo to miał być szósty dom, nie, ósmy dom.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Proszę bardzo. I teraz w prawo powinienem jechać. Tu gdzieś powinien być drugi dom. 4, 3, 2. Przepraszam, wiem, że pan musiał czekać bardzo długo. Przepraszam. O, ale jest ci... Ej, nie narzekał nawet. Okej.
Okej.
Skoro nie narzeka.
Ja cały czas muszę pamiętać, że to jest dom ósmy, ale tamto to nie było właśnie to, więc właśnie nie wiesz i to jest jakiś chyba inny dom ósmy, ja nie jestem zbyt dobrym tym pizzarzem.
<laughs> Dobra. To nie był dom ósmy? Patrz na mapkę, na mapce zawsze możesz zobaczyć szybko.
Okej.
A ja teraz tak, o, dzień dobry.
To musi być na cherry coś tam, ósmy dom.
A w ogóle co z naszymi pieniążkami? Mam 43, no to to jest jeszcze za mało, żeby coś fajnego kupić. Ale pozwól, że ja sobie teraz skoczę po...
O tu!
O, to jest blisko. House numer 1. Potrzebuję hawajska. Hawajska, hawajska, hawajska.
Dobra, czoklet, ja chyba mam już jakąś kaskę na lepszy ten, ale
Hawajska.
wolę sobie ogarnąć, żeby jakiś lepszego, dokładnie.
Coś lepszego?
Ja to, wiesz, jak ja będę czymś jeździć, to ja będę jeździć czymś najlepszym, tak?
No dobra. <laughs> Okej. Te bałwany mi tutaj, czemu ich tu jest tak dużo? Dobra. Mam nadzieję, że to na mnie zimność je obniża. <laughs> Znaczy ciepłości, a nie zimność.
Wiesz co, a który ty wziąłeś order?
Numer jakiś, nie pamiętam. Dzień dobry.
A dobra, to teraz się pewnie coś...
Tu, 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 tu.
Dobra, to czoklet ja biorę C, czyli to jest siódmy dom.
Tu, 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 tu. Mam 63.
I to jest hawajska.
O, mam już dwa, jakby dwie kubki pieniędzy. Czy za dwie kubki pieniędzy można coś kupić?
House 7. Czoklet jakoś tak... Ten jakoś ciemno się robi, ja się trochę boję.
No, robi się noc, no to nie poradzisz nic w nocy, też trzeba pizzę zamawiać, chyba że się tutaj zaraz dzień skończy.
No ja nie wiem właśnie, jak to jest.
Dobra, poczekaj, to ja biorę house 11, wegetariańska.
Siódmy dom.
Wegetariańska do domku numer 11. Już bierzemy, już dostarczamy. Uwaga, uwaga, ciach.
Okej.
Skręcamy. Dobrze, że do parku nikt nie zamawia, bo tam jest też taki park.
Do którego można jakoś trafić.
Wiesz co, my w ogóle chyba olewamy ten park, co? Ja tam nie chodzę tam.
Tak mi się wydaje, tak mi się też wydaje. 13, 11, czy pizza będzie jeszcze ciepła? Dzień dobry. <gasps> 20! Dostałem promocję na rank 2!
Wow! O kurczę, ja dopiero mam ranki pierwszy, jesteś lepszym pizzarzem ode mnie.
No widzisz, ja jestem bardzo szybki po prostu. Bo ty na sankach musisz jechać, a ja mam super szybki rower. I zaraz w sumie sobie chyba kupię coś lepszego jeszcze. Tylko jeszcze za dwie pizze dostarczę i kupię coś lepszego, bo jestem bardzo ciekaw, co...
Poczekaj, to ma być...
Ojejku, nie mogę. Uwaga.
To ma być house drugi.
House 13 jest bardzo blisko, hawajska.
Ja biorę house drugi, okej?
Okej.
Margarita
Hawajska, ciach.
i...
Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Skrótem pojadę. O!
Czoklet, ja wyszłam poza mapę. A nie, już jednak nie.
Jadę skrótem. Proszę bardzo.
Aha, i to ma być house drugi, czyli dom drugi.
To jest 15.
Gdzie jest?
A gdzie jest 13? Gdzie jest 13?
To jest dom pierwszy, więc tu jest dom drugi.
Tutaj.
Prawda, że to jest ten dom?
Hop. 20.
Halo? Okej, dobra. Czoklet, jestem już ranga druga.
20 też masz. Super. To teraz ja mam 3. Dobra, jeszcze jedna pizza.
No.
I będę miał chyba auto. Albo skuter, albo coś. Zaraz ci pokażę. Tylko muszę dostarczyć jeszcze jedną albo dwie. Dobra. Gdzieś jest blisko. O! Czwórka jest blisko. Wegetariańska, dom numer 4.
Dobra, to ja biorę dom siódmy.
Bierz te, które są blisko.
Wiem, wiem. Dom siódmy biorę.
Wegetariańska, dom 4. Tu, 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 tu. O, oj, te bałwany coraz bliżej nam podchodzą pod naszą pizzerię.
Wiesz co, to chyba my musimy coś z nimi zrobić, nie?
Dom numer 2.
Dom siódmy.
Dom numer 4. Będzie jeszcze normalnie gorąca.
Dom siódmy.
Proszę bardzo, była gorąca.
Łuh!
To jest to. O, dzyń, dzyń. 59. Jeszcze jedna pizza. Jedna pizza.
Czoklet, ale tu jest misio!
Ej, w ogóle zauważyłeś, że teraz wolniej się jeździ pojazdami, jak jest śnieg?
Tak.
Trzeba odśnieżać, tylko nie mam pługu. Gdzie jest coś blisko? Coś blisko, coś blisko, coś blisko.
Wiesz co, ja mam dwa staki. Czy za dwa staki mogę coś kupić fajnego?
Szósty. Wiesz co? Wydaje mi się, że tak, bo tam chyba one są 1, 2, 3, 4 staki w ten sposób. Spróbuj, tylko musisz sobie wypłacić z bankomatu.
Okej.
A ja w międzyczasie lecę szybciorem dostarczyć ostatnią pizzę. Który to był dom?
Nie pamiętam.
Ojoj.
A mogę dwa banknoty zrobić. Dobra.
Jest!
Zamieniam.
20! I mam! Więc uwaga, teraz ja sobie kupię coś za 4. Za 4.
Ja mam cztery banknoty też.
Też masz? I co można kupić?
Mogę kupić samochód, ale za 8 banknotów mogę kupić tak jakby pług. <gasps> Wow, ale super. Wiesz co, to ja chyba sobie biorę Festive Car, okej?
Uwaga, dobra.
Czekaj, ja mam Festive Car. Który to jest mój?
Dobra, i ja chyba też sobie wezmę. Będziemy mieli obydwoje.
Poczekaj, ale ja nie wiem, gdzie on jest.
Festive Car, czekaj, 4. Możemy sobie kupić to. Boom! O tam, w rogu.
Gdzie?
Tutaj. Ciach. Oh yeah.
O kurczę, mam ten sam!
O, jakie to jest wielkie!
O Boże, jakie to jest wielkie, czoklet! Ale to jest super szybkie, to super.
No. <laughs> I chyba dużo się wolniej pizza studzi dzięki temu.
Myślisz?
Tak, zaraz zobaczymy. Hawajska na samym końcu ulicy.
Dobra, ja biorę D, piąty i Margarita na piąty dom.
Hawajska. Ojejku. Hawajska. O, <laughs> ja nie wiem, co się dzieje, za szybko.
Ja też się nie wiem, co się dzieje.
Ja muszę o tak chyba.
Dom piąty, dom piąty.
Ło, wow, gdzie ja jestem? Hawajska na końcu ulicy, tutaj? Oh yeah, była gorąca.
Ale poczekaj, bo ja nie wiem, gdzie ja mam ten dom piąty.
To ja teraz...
Czoklet, ja nie widzę, te samochody są beznadziejne, bo ja nic nie widzę.
Wiem, właśnie nie widać nic, to jest problem.
To wiesz co, ja... Może na który zbieramy, co?
O. To jest jeszcze bliżej, hawajska. Hawajska. Wiesz co, ja zbieram na Monster Trucka chyba.
Wiesz co, ja chyba też. Ale poczekaj.
Pyk.
Które ty wziąłeś?
Czekaj, to był
B czy J?
dom piąty?
Jest dom czwarty tylko, albo dom pierwszy. To który wziąłeś?
Dom czwarty.
Okej, czyli ja biorę pierwszy.
Dobra, lecę dalej.
Hawajska.
Dobra, zobaczcie, ktoś ma do dostarczenia pizzy w parku. Ja jestem bardzo ciekawy, co tam jest. Więc jedziemy do parku.
Wiesz co, to ty może idź, bo ja nie za bardzo mnie interesuje ten park.
Hop. Ja właśnie lecę. W ogóle to sobie taką kamerę ustawię, będzie chyba dużo, dużo przyjemniej. Tylko ta pizza będzie zimna, jak ja tam pojadę. Proszę, pizzo, nie stuć się, nie stuć się, nie stuć się, nie stuć się. House numer 1, czy to jest ten domek? Halo? Dzień dobry. Dobra, 12. Nie była super, <laughs> super gorąca, była odrobinkę taka ciepława.
<laughs>
Dobra. Dobra, widzę, że wszystkie zamówienia są na Maple Street, więc zabierzmy coś. Dobra, pepperoni, dom numer 9. Czy jest tam jakiś skrót do tego Maple Street? Czy da się jakoś skrócić dróżkę? Zaraz zobaczymy, czekajcie. O tu na przykład. Da się jakoś... O. Dobra, chyba nie. A może tu? O, jest! Skrót.
Znalazłem skrót.
Do czego?
Dom numer 9. O.
Jakiego numer 9? Do jakiej ulicy?
O. Utknąłem.
Czoklet?
Utknąłem. Czy to jest dom numer 9?
Czoklet?
Tak, proszę. Ale ostygła, zdążyła ostygnąć. <laughs> Wjechałem komuś na podwórko.
Wiesz co, żebyś ty tak się na pizzę, to naprawdę.
<laughs> Na komuś na podwórko wjechałem z tą pizzą.
Wiesz co, a ja... O...
Ja mam już 4 banknoty, ale ja chcę 8.
Ja też chcę 8. Też mam 4 i też chcę 8.
Więc house numer 12, Maple Street i potrzeba vegetarian.
Vegetarian.
Vegetarian. To się jakoś inaczej skrócić drogę. Na przykład jakoś przez ten...
1.
O, dobra. I dom numer 8. 12, 10, 8. Dzień dobry. Miało być 8. Halo?
No i teraz masz.
Czy ty dostarczyłaś już tą pizzę?
Nie.
Co? Aha, to był twój komunikat. Ej, ja się zgubiłem. Ja wziąłem pizzę i nie wiem jaką.
Poczekaj, to powiedz mi, widziałeś wegetariańską, tak?
Poczekaj, czekaj, czekaj, ja już tu wracam, ja już jestem. Co ja miałem zrobić?
O, Klein 2 hawajska.
Maple Street 12. Czemu powiedziałem, że 8? Wegetariańska 12.
O.
Proszę bardzo. Wegetariańska 12. 12, 12, 12. Więc ja tutaj robię siup skrótem moim. O. 12. O. 12. 12 jest tu. Halo?
Halo?
Przepraszam. Na piechotę biegnę.
Halo, przepraszam, proszę panią, pani chciała pizzę?
Biegnę na piechotę. Dzień dobry.
Pizzę pani chciała?
O, była jeszcze gorąca. Super. To teraz pozwólcie, że zrobię małe cięcie. Trzeba troszeczkę tych pizz jeszcze podostarczać i zobaczymy, jak wygląda kolejne autko. Ej, gaenali mam 8.
Ja też mam 8.
O, poczekaj chwilę.
To co, chcesz kupić?
Zamień to na bilety. Może kupimy jedno super auto tak na zakończenie odcinka.
A, no dobra, no to w takim razie mogę kupić ten Key Turbo Sled.
O, poczekaj, to.
Brać go?
Poczekaj. Ty masz ile? 8, tak?
Tak, chcesz moje pieniądze?
Będziemy mieli Snowplow.
16, wystarczy nam.
Super, to daj.
Trzymaj.
O, 16, kupujemy snowplow. Uwaga. Pyk, pyk. Pług śnieżny. Czy to jest ten?
Myślisz, że będziemy mogli razem tym jeździć?
To jest ten. Oh yeah. Możesz wsiąść? O!
Mogę!
Uwaga, oh yeah. Jakie to jest szybkie.
<gasps> Ej, no to w takim razie tym to moglibyśmy pizzę cały, cały dzień ten.
I odśnieżać drogi przy okazji. Czy to odśnieża też drogi tak ładnie?
Dokładnie. A czy to...
Zobacz, na asfalt za nami. To odśnieża drogi kompletnie.
Wow!
Ale super. Dobra, ale moi drodzy, to tyle, jeśli chodzi o dostarczanie pizzy, bo nam chyba się troszeczkę na pizzę zachciało i chyba sobie zamówimy pizzę, muszę wam powiedzieć.
A żeby...
Ale moi drodzy, to by było tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, oczywiście strzelcie łapkę w górę. Mapkę możecie znaleźć w sklepie Minecrafta Bedrock, więc...
Poczekaj. Money, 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 money.
O tak, prawo jazdy rozdaję, proszę bardzo, zapraszam bardzo serdecznie, bardzo serdecznie. <laughs> I tak w ogóle to trochę spóźnionych, ale wesołych świąt.